Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny.
Stan wojenny to dla Polski okres wyjątkowy, a dla działaczy NSZZ Solidarność i ich rodzin okres szczególnie dramatyczny. Noc z 12 na 13 grudnia 1981 roku zapisała się w ich wspomnieniach na stałe, choć niektórym udało się odwlec w czasie wyrok, który wydała na nich ówczesna władza, choćby dlatego, że przeprowadzili się i nie zgłosili tego.
W nocy ktoś do mnie bardzo mocno w okno puka. No to mówię, coś się stało. Otwieram, a tu ten właściciel, u którego ja kiedyś mieszkałem. W kożuchu, w kalesonach. Mówię, co się stało? Szok. On wpada, mówi, uciekaj, bo stan wojenny. U mnie drzwi wyważyli. Ten pokój gdzieś mieszkał, to samo, drzwi wyważone. Wszystko porozbijali, chcieli cię aresztować.
Podobne szczęście pamiętnej nocy miał Ryszard Grabiec, jeden z współzałożycieli NSZZ Solidarność w Pilskim Kombinacie Budowlanym, przebywał akurat u brata na wsi.
Była burza, mnie spodnią kopali, bo prętem tam wzięła, tam kanalizacja idzie.
Rano brat wstawał, bo tego, <laughs> no i przychodzi tak przed 7 i mówi: chłopie, ty się szykuj, <laughs> mówi, na Sybir, bo takich jak ty już czekają. Ja mówię, co bredzisz, nie? No i włączył telewizor, no i tam właściwie tylko muzyczka leciała, jakieś takie lakoniczne komunikaty, nic nie tego. I dopiero Jaruzelski jak wystąpił, znaczy wiedziałem, co się stało.
Represji jednak nie uniknęli. Jan Chnenny nie ukrywał się, a dyrekcja kombinatu budowlanego wyrzuciła Ryszarda Grabca na bruk. Jeszcze gorszy los spotkał Franciszka Langnera. Krótko po północy 13 grudnia przyszło do niego trzech funkcjonariuszy SB i oficer Milicji Obywatelskiej.
Ale w ogóle to się bałem. Moja mama krzyczała, wyzywała ich od stalinowców, chcieli wyważyć drzwi. Ja zszedłem na dół i powiedziałem: mamo, otwieramy drzwi. Nie wyobrażam sobie, ktoś wyłamał drzwi do mojego domu.
SBC obiecali matce Franciszka Langnera, że ten wróci do domu następnego dnia. Wrócił, ale po roku. Dla aktywistów Solidarności i ich rodzin to był bardzo trudny okres. Czołowych przywódców aresztowano. Pozostali działacze zastanawiali się, co dalej.
Na początku istniała pewna niemoc, trudno nam było się zorganizować i w pierwszych miesiącach zajęliśmy się taką działalnością pomocy rodzinom internowanych, a więc zbiórka pieniążków i pomoc materialna.
Przeżycia ludzi prześladowanych przez komunistyczny aparat represji wciąż są żywe. W 38. rocznicę wybuchu stanu wojennego telewizja Asta wyemituje dwa filmy dokumentalne. Wspomnienia działaczy Pilskiej Solidarności w dokumencie Piotra Gadzinowskiego Solidarność Pilska z 2007 roku będzie można obejrzeć o godzinie 20. Z kolei opowieść o Eligiuszu Naszkowskim, agencie SB w Pilskiej Solidarności, o godzinie 19.